No to wrócił rycerz, tak, na białym rumaku w lśniącej zbroi. On cię sprawdza oczywiście, no musi być to sprawdzenie.
Mhm.
Ja nie mogę tobie powiedzieć, co ty masz zrobić, natomiast jeżeli ty masz wewnętrznie taką mocną decyzję, że już nie, no to oczywiście dobrze jest w tym wytrwać i nawet nie wprowadzać wahania w system po to, żeby się nie chwiał.
Mhm.
A jeżeli masz wątpliwości, czujesz, widzisz, wierzysz, że można spróbować, że jakoś to można jeszcze próbować poukładać na nowo, to przede wszystkim potrzebujesz czasu, kiedy i tak mieszkacie osobno, żebyś go mogła sobie poobserwować na dłuższy dystans w dłuższym czasie
Mhm.
i postawić warunki. Musisz sobie bardzo wyraźnie warunki sformułować i jeżeli on je przyjmie i będzie realizował, to dopiero wtedy możecie mówić o czymś więcej. Bo jeżeli on tylko gra z tobą, co jest bardzo prawdopodobne niestety, że no postaram się teraz, tak, nie będę pokazywał, co naprawdę myślę i czego naprawdę chcę, a zagram to, no i dobra, i znowu będzie po staremu i tam zawłaszczę sobie, tak? Znowu i będę robił tak, jak chcę, to kochana, nie wrócisz do tego samego miejsca, tylko będzie gorzej. Będzie piętro niżej.
Tak.
Tak jest za każdym razem.
Tak. Tak.
Więc warto, jeżeli ma on z tobą jeszcze być, to warto dać sobie czas na poukładanie się w środku, dać jemu czas na pokazanie, czy i naprawdę się coś zmieniło i postawić warunki, bo dobry związek jest jak dobry biznes. Muszą być warunki umowy. Nie wiem, czemu ludzie tego nie robią, bo znowu nikt tego nie uczy.
Tak.
Ale dobry związek jest jak dobry biznes. To są partnerzy biznesowi. Jeszcze jak się ma dzieci, to jest wielki biznes z wielkim nakładem środków i energii. To są te mity, że miłość to jest takie coś, że się nic nie wymaga, no ale jak spotka taki, co nic nie wymaga, tego, co wymaga, to się wszystko zaczyna chwiać i rozjeżdżać. A poza tym, nawet w tym, kto nie wymaga, i tak są oczekiwania, więc welcome. To jest tylko oszukiwanie się, bo i tak oczekujesz, że ktoś cię wesprze, że da ci odpocząć, że będzie jakiś wkład finansowy wspólny i tak dalej. I tak oczekujesz, oczekiwać to wymagać. A gorsze są oczekiwania niewypowiedziane niż wypowiedziane. To jest wręcz nie fair mieć oczekiwania i ich nie wypowiedzieć. Więc dobry związek i tak jest jak dobry biznes.
Oczywiście. Bo no, nie powinnam.
No właśnie, więc jeszcze się obwiniasz, że masz oczekiwania. No i taka gra. Więc lepiej je wyjąć na wierzch, powiedzieć wprost i to sobie zapisz po sesji. Bardzo cię proszę, zrób sobie taki skrypt czy konspekt, czego ty oczekujesz od związku.
Mhm.
Bądź uczciwa i szczera. I oczekuj wiele, nie oczekuj mało, oczekuj wiele. Bo jeżeli ty stwarzasz popyt, to i podaż się pojawi. Jeżeli mówisz do wszechświata, że oczekuję tego, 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 to wszechświat ci tym odpowie. Masz dużo większe szanse.
Natomiast jeżeli ty mówisz do wszechświata, ach, byle był, no niech będzie związek, jakiś związek, no tak, chcę partnera, no to masz losowo wybranego. Masz to, co sama zamówiłaś.
No, ja nawet więcej, bo to no, no.
Jeszcze to powiedziałaś, żeby był, żeby nigdy nie odszedł. To teraz nie chce odejść, kiedy ty akurat już byś wolała, żeby odszedł. Sama widzisz, jak wszechświat perfekcyjnie i precyzyjnie odpowiada na nasze zamówienia, więc teraz masz takie zadanie po sesji stworzyć zamówienie. Nieważne, czy to będzie ten partner, czy inny partner, bo jeszcze widzę, że są w tobie procenty wahania, a to jest twoja decyzja i tylko twoja. Więc zamów sobie, jaki ma być, jak ma wyglądać twój związek, jaki ma być twój partner. Czyli zamawiasz poczucie bezpieczeństwa przy tym człowieku, które również on wzmacnia, a nie takie tylko, które zależy od ciebie.
No.
Oczywiście bierzesz odpowiedzialność za to, że sama też się do tego przyłożysz, tak? Jak w porządnym biznesie, ale zamawiasz, że on też będzie wnosił ze sobą to bezpieczeństwo.
Tak, tak. No.
Super. Co jeszcze?
Mhm. Tak.
Stabilność, przewidywalność. Super, widzisz, wiesz czego chcesz.
No.
Co jeszcze? Bardzo dobrze. Po to przechodzimy trudne chwile, żeby się dowiedzieć, jakiej wibracji nie preferujemy i co chcemy. Co jeszcze? Chcesz się mieć z kim pośmiać? No to dobrą zabawę zamawiamy, tak? Poczucie humoru też? Ja będę tu adwokatem diabła. Co jeszcze zamawiamy?
Poczucie humoru, inteligentny.
Ma być przystojny. Powiedziałaś inteligencję? Super, ma być inteligentny, z poczuciem humoru. Przystojny? No pewnie, czemu nie? Bogaty? No chwila, bo wszechświat ci przyśle biednego.
Nie jest priorytet dla mnie.
Takiego, co nie potrafi nawet dostarczyć podstawowych potrzeb rodzinie, zaspokoić.
No tak.
No to czemu się ograniczać? No niech będzie też bogaty, tak? Nie musi być jakiś miliarder, no ale no chociaż od miliona zacznijmy.
Tak, no.
<laughs> Oczywiście euro, bo mieszkasz za granicą, no to nie złotych, tak?
No, ale to
Dobra. A dlaczego nie? A dlaczego nie? O to chodzi. O to w tym wszystkim chodzi, że to jest o tobie i że ty zasługujesz. Co tam jeszcze, żeby nie było jakichś niespodzianek? No oczywiście empatyczny, tak? Słuchający, ciepły, no świetnie.
Słuchaj.
A dobry masaż też by się przydał, nie? To niech na przykład ma też silne ręce i umie dobry masaż zrobić.
O tak.
<laughs> Bo ty zmęczona jesteś po całym dniu z dziećmi.
No.
No i świetnie. I to jest jakiś projekt. To brzmi jak plan. O to, czy ty będziesz z nim, czy nie i co jest dobre, a co złe. Złe rzeczy się wydarzyły między wami i on tobie zrobił złe rzeczy i to trzeba powiedzieć. I ty tych złych rzeczy już nie chcesz w swoim życiu.
Mm.
I potrzebujesz mu to tak powiedzieć.
Tak.
Zobacz, jak krótko. To parę sekund jest.
Mm.
Więcej nie ma powrotu.
Mm.
Rozumiesz?
Mhm.
Może być powrót do rodziny, do wspólnego życia, ale nie ma powrotu do tych zachowań.
Mhm.
Jak to zrobisz, to jest inna sprawa.
Mm.
Ja cię zapraszam na wspólną sesję terapeutyczną, żebyś ty zobaczył, dlaczego ty w ogóle takie rzeczy robisz.
Mhm. Mhm.
Bo to tkwi w twoim dzieciństwie, ale ja wychodzę z tej gry.
Mhm.
Więcej nie będzie takiej gry między nami. I jeśli zaczniesz przekraczać granice fizycznie lub werbalnie, to kończymy. To już nieodwracalnie kończymy. On musi coś takiego usłyszeć. W każdej dobrej biznesowej umowie masz co jak nie. To jest najważniejsza klauzula. Nie ma nic ważniejszego w umowie biznesowej czy umowie o pracę, tak? Co jak nie.
Mhm.
Zwalniamy, kończymy. Kary pieniężne, takie inne. I o to chodzi. Dziękuję, kochana. Muszę kończyć, bo mam kolejną sesję. Bardzo, bardzo dziękuję za to spotkanie i życzę Ci, żeby szybciutko się syneczek uspokoił. Masz cudne te dzieci i wiedz, że Cię wspieram, czy w układaniu życia na nowo, czy w odejściu. Jestem po to, żeby Cię wspierać. Jak rodzic doskonały. <laughs> Dziękuję Ci, kochana, i wszystkiego naj. Cudownej nocy.